Cześć, nazywam się Michał Brzemiński. Jesteśmy agencją kreatywną i z własnym domem produkcyjnym. Dlaczego zdecydowałem się na ICAN? Bo dostałem po pierwsze dobre referencje od kilku osób, które już przeszły przez, przez szkolenia i poszukiwałem programu, który będzie narzędziował, a nie tylko dawał dyplom. Nie było problemów zdefiniowanych, jakby po latach od zakończenia studiów na ekonomicznych uniwersytetach jakby doszedłem do wniosku, że czas wrócić i odświeżyć umysł i, i potrzebowałem takiego impulsu rozwojowego, a nie chciałem robić podyplomówki, chciałem, nie chciałem robić właśnie część jakiegoś długiego programu, ale bardziej skonkretyzowany w, w pigułce z dokładnym narzędziowaniem, z dokładną wartością, która jest, i ICAN mi odpowiadał. Jeszcze jak został potwierdzony przez ludzi, których znam, którym ufam z rynku tak zawodowo, no to nie miałem dwóch pytań. Tam każdy obszar jest ważny. Myślę, że to jest odświeżenie od komunikacji, od nawet prowadzenia, to co mnie urzekło, to są O K R-y, ale też odświeżenie sobie wiedzy obszaru finansów, może mniej marketingu, bo dużo czasu z tym, z tym spędzam, a zarządzania strategicznego to nie jest jakaś skomplikowana część, ale te narzędziowe rzeczy, które były w każdym obszarze, od H R-ów, od pokoleń, które, o, to, to był taki ciekawy punkt, podział pokoleń, tak? No bo teraz jesteśmy w tej gospodarce, że mamy różne pokolenia w biznesie, znaczy w naszych firmach i trzeba umieć z nimi rozmawiać, a to jest nasza rola menadżerów, żeby umieć do nich dotrzeć, zrozumieć ich potrzeby, czego oni chcą, jak oni chcą, no bo to jest kwestia kontraktowania się, wynagrodzenia za, za, za wspaniałą pracę, więc ja myślę, że to było takie też ciekawe. Ostatnia sesja, którą mieliśmy, to było o finansach i wytłumaczenie w sposób, myślę, że każdy by to złapał, jakby wytłumaczenie finansów na, w czytanie bilansów, czytanie rachunków wyników, tworzenie analizy jeszcze, to było no nie, nie, ekonomi-, nie poprowadzone ekonomicznie, tylko raczej racjonalnie i managementowo, więc to było fenomen-, fenomenalne. To jest nowy kierunek zarządczy z ludźmi, kontraktowania się z ludźmi z pracy, także jak i na zewnątrz. Trzecia rzecz, myślę, która mi najbardziej utkwiła w głowie, to są pokolenia. To jest zarządzanie pokoleniami, bo jednak ta dywersyfikacja pokoleniowa jest, jest duża w, w firmach i to czułem. To, to, to było ważne. Minus jest taki, że nie ma się po tym papieru do zasiadania w, w spółkach giełdowych, radach nadzorczych, et cetera. To jest minus, trzeba sobie jasno powiedzieć. Plus jest to, że tutaj narzędziujemy się, ale naprawdę się narzędziujemy, a nie czytamy książki, później odpowiadamy z książek, tylko się narzędziujemy i spektakularni ludzie, którzy dochodzą. To, to jest duży, duży plus. Ludzie, jakość, e, um, jakość, e, znaczy wartość materiału, który dostaliśmy, otrzymaliśmy i s-, sposób treningu i też to narzędziowienie, bo każdy, po każdym, po każdych zajęciach możesz coś wyjąć i wrzucić do firmy i przetestować, czy to się w ogóle przyjmie, czy się nie przyjmie.